Hejka, widziałam. Witamy Was w bliźniakowym vlogu. Więc jestem oczywiście ta ważniejsza, więc yy, tylko mnie się słuchajcie, bo jestem w ogóle starsza. Dlaczego to jest bliźniakowy vlog? Ja jestem twoim bliźniakiem, znaczy klonem. A więc... Mm, nic się nie wpychaj, to ja, to moje show. Przecież ja to wymyśliłam. Po drugie, ty, ja cię musiałam chyba siłą namawiać. A więc oto, jak to wyglądało? No zobaczcie, już wam puszczam, puszczam pan. Ej, nie, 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 nie! Bracie, a może nakręcimy ym, Kitka Show? Max Show, Kitka Show, Max Show, gdzie zakręcić jakiś zasrany filmik. Dobra, to nie, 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 nie nazwę go bliźniakowy vlog. <gasps> Ja idę! Haha, ha, haha, widziałeś?
Będziesz to zupę jadł, Dawid?
Widzisz, widzisz? Ha, ha.
Zupę chcesz zjeść teraz? Czy nie?
Hmm. A więc to było właśnie tak. Kłócił się o jakąś głupią nazwę. Wiadomo, yy, widzicie, powiedział, po co jakiś głupi kręcić filmik, a po, jak powiedziałam o bliźniakach, to on oczywiście już leci jakiś o! No. A ty to pewnie jesteś lepsza. Bo jestem. O, już ci uwierzę. Tak, tak, tak. Tak, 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 bla, bla, bla. Na, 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 na. A więc... Y, y, a więc ten vlog jest taki pierwszy. Są też różne śmieszne scenki, ob, musicie je obejrzeć. Dzisiaj ostatnio był poranek, gdzie narzekaliśmy na jedzenie. I no, no. A to jest w ogóle całkiem inny filmik, a tam to jest coś innego, tylko że tam są takie wpadki w ogóle. To są takie śmieszne, takie, gdzie my nie mówimy, o co chodzi. I w ogóle nie rozmawiamy z wami tak jak teraz, tylko no będziecie mieli na podstawie tamtego filmiku, bo on jest po drugie pierwszy. A więc ja niedługo dokręcę sam film, kiedy siostra będzie... Jezu. Tak. Kiedy będzie w szkole, sobie sama wezmę sobie na kamerę i sobie nakręcę sam. A ne, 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 bo już ci uwierzę, a po drugie, jak to zrobisz, jak ty też chodzisz do szkoły? Ale sobie wstanę rano. Tak, i tak za, za, czasami u mnie zaspać o pięć lekcji do szkoły i wchodzić na ostatnią. No to właśnie w ogóle nie pójdę do szkoły, a ty będziesz mi kryć. A właśnie powiem, że ci się nie, że ci się nie chciało. Dobra, nie robimy tego przy widzach. Yy, no dobra, przy widzach lepiej tego nie. Weź mnie nie dotykaj. A więc...
A więc zobaczcie, ja jestem Kitka, to jest głupi Max, Głuptowski. Kotowski! Na, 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 na. Więc to jest bliźniakowy vlog. Będzie też Vanessa Show. To będzie też taki fajny filmik. Ale bo na razie mam tylko tyle pet shopu. No to nasza właścicielka ma tyle pet shopu dopiero. Wiem, że my to zrobiliśmy na The Pudding L P S, tak podobnie strasznie. The Pudding L P S dwa tysiące czternasty Lora. Ale chcieliśmy coś z The Pudding L P S mieć e, związanego. A po drugie, jestem jej najlepszą fanką. Jestem najlepszą. Tylko mu, ja bym dała ci suba, tylko mój głupi tablet coś mówi. Problem siedem czterysta cztery. Dużo tak mam. Nawet siebie nie mogę zasubskrybować i tego nie rozumiem. A, już wiem, bo to jestem ja. A nie rozumiem, dlaczego was nie mogę. Co to jest jakieś durne. Ja nie każdego może, tylko to jest mój tablet jakiś głupi. Bo ja nie mogę każdego subskrybować i w komputerze mam tak wszędzie. To jest jakieś głupie. Porąbane. Porąbana sytuacja. Mhm. I w ogóle to jest takie durne to wszystko. Ale wiem, że tak wa, wa, mm, The Pudding L P S dwa tysiące trzynaście Lora, to my ściągnęliśmy cały początek. Ale po prostu tak weszło, no. I chcieliśmy też taki The Pudding L P S. Nie wiedziałam, jaki wymyślić program. I dlatego The Pudding L P S dwa tysiące trzynaście. A to jest co to znaczy dwa tysiące czternasty? A więc to jest założenie kanału. A Lora to ja nie wiem, jakieś imię. Haha. Mojego pet shopa jakieś imię, haha. Albo nawet tu jakiegoś pet shopa tak nazwę, haha. Nie wiem. A coś na pewno to oznacza. I to jest w ogóle fajne. No lubię to. Ale L P S X R D to jest coś takiego. L P S Xerda, nie lubię jej. Ona jest taka głupia i durna. Jak jej nie znoszę. Ty jej nawet nie oglądałeś. No tak jak samo ty, ty jej w ogóle nie oglądałeś. Ale ona jest taka głupia, ona tak dziwnie mówi, ona jest taka... Nie lubię jej. Takie, ale dlatego też po tej nazwie, bo tak L P S Xerda, takie dziwne. No właśnie, to jest durne. I podobno nowy, e, będzie nowy serial Violetta T V. Ta dziewczynka z okłada, która pisała e, Nowa Szkoła. I to jest właśnie takie coś, nie wiem. Ale nawet fajnie, lubię, obejrzałam wszystkie filmiki, tylko że za krótkie, tak jak Pamięci Księżniczki, mój Pamięci Księżniczki. No bo ja nie chciałam się tak się rozkręcić, nie wiedziałam, jak to już kręcić, mi się tak dziwnie to rozłożyło. Tak okropnie, nie spodobało mi się to. To jest taki dur. Nie lubię tego. A więc A więc tylko będzie filmik, jak będę pokazywała, co dostałam do szkoły i w ogóle. Już, no tylko, już niedługo, tylko od, zeszyt od angielskiego, od religii i dwie książki od religii angielskiego i to wszystko już będę mogła wam śmiało pokazywać. Yy, wiecie, jak będę chodziła do trzeciej klasy? Będę, mam dziewięć lat i dlatego tak jest. Mupagam style. <laughs> Mam tylko czterdzieści pet shopów. Mam tylko czterdzieści pet shopów, ale to nie moja wina. Po prostu ja nie chciałam tyle kupywać naraz, bo bym nie dała rady. Do stu czekać. Wiesz, to się nie robi vlog. Tylko jakiś, nie wiem, jakiś Jezu, jakiś ten, jakieś pierdoły się robią z tego. Jezu! Czaska! Jezu, nasza mama jest... Nasz brat jest niewyobrażalny, no. Jest durny, jak dupę. Tylko dupa śmierdząca. A więc, wiecie co? To jest takie głupie mieć brata. Może wolę siostrę i w ogóle głupie mieć rodzeństwo. Ym. No, a więc ten, nie wiem, co tam powiedzieć. A więc no, mamy psa. Oczywiście mój Dawid jest głupi i... Nie wiem, co dalej powiedzieć. Po prostu ja chciałam czterdzieści, a nie jeszcze do stu, bo ja musiałam jeszcze dwanaście lat. A chciałam jak najszybciej założyć ten program i on jest bardzo fajny. Violetta T V może też będzie fajny, ale nie wiem jeszcze. Jest, wreszcie dostałam się na stronę z L P S. Takie jakieś, bo wcześniej miałam Klaudię Szczekutek. Jakiś głupi program się zasubskrybowałam. Ym. Mm. Potem miałam Harriet, coś tam Gmail, coś tam combo, takie coś sobie wymyśliłam. Nie, też oczywiście nie! Uspokój się, uspokój się, Kitka. A, tylko dopiero na to pudding L P S dwa tysiące osiemnaście Lora się zasubs- mogłam kręcić filmy. I się, no, tylko się tutaj zasubskrybowałam jako Pet Shopy. Wiesz, jak ja się ucieszyłam. Normalnie myślałam, że pi- tak piszczałam, jak to zobaczyłam, gdzie się zasub ten, gdzie, się, gdzie mi się ściągnęło te filmy i to było takie fajne, normalnie, zobaczcie, jaka to, to taka, to, to taka ekscytacja, że super! Bo się nie robi vlog, tylko jakiś, nie wiem, jakiś durny y, film o opowiadaniach. D, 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 dobra, teraz ty sobie opowiadaj. <clears throat> Mi zaschło w gardle. O wie. No to zadaj te pytania, jak jesteś taki mądry. Yy. A nie było do pierwszego odcinka pytań. A no racja, no to powiedz cześć. A no, a więc cześć!